Dzień dobry, witam Strzelce bardzo serdecznie. Horoskop na sierpień 2025 roku. Zaczynamy. <clears throat> Strzelce. Pierwsze co, to tak jakbyście, drogie Strzelce, czuły, że tak podskórnie, że to, co ktoś obiecuje, to może być nie do końca prawda. To jest pierwsza kwestia. Druga, takie poczucie w dziesiątce buław takiego, ojej, no niech to się w końcu skończy, nie? Jak ja już mam tego serdecznie dosyć. Ale podskórnie czujecie, że może ktoś coś obiecuje. Czyli tak, mamy pierwszą kwestię. Niech to się wreszcie skończy. Jedna kwestia. Druga kwestia. No, ty obiecujesz, ale mam taką wątpliwość, czy to jest prawda. No i trzecia kwestia. Może być jakieś spotkanie bardzo serdeczne, miłe, dotyczące albo w ogóle w takim dużym domu, albo rozmowa na temat tego domu, jakieś uzgodnienia. Ale generalnie sierpień pod takim właśnie dla Was, pod takim hasłem uf, no niech to się wszystko już skończy, tak? Już jak ja mam tego serdecznie dość. No, dziesiątka mówi o takim końcu, tak jak najbardziej. Dla Was karta Słońca. Co będzie pomagać lub przeszkadzać? Ósemka buław. No, niewykluczone, że strzelce w ciepłe kraje pojadą gdzieś. Będziecie rozważać taką opcję, tak, tak, żeby wypocząć. No przecież sierpień to jeszcze wakacje. Tak, tak, jak najbardziej. Możecie rozważać taką opcję wyjazdu do ciepłych krajów. Zastanawiacie się nad tym, rozważacie to, myślicie sobie, czy tak, czy tak.
Ktoś oczywiście z Wami pojedzie. Ja tu widzę kobietę i mężczyznę jeszcze do tego wszystkiego. Słuchajcie, z przeszłości, nie wiem, czy to jakaś podróż na pogodzenie ma być, czy co? A może ktoś Wam, no dobrze, pokłóciliśmy się, ale wiesz, no może byśmy jednak gdzieś tam pojechali sobie tak, o, nie? I Wy z jednej strony chcecie dać tę swoją taką serdeczność, a z drugiej strony, no, czy to warto, czy to nie warto. Czyli mówię tutaj na przykład o relacjach, tak? Dać komuś szansę, była jakaś awantura, dać komuś szansę na pogodzenie na przykład. Ta osoba, słuchajcie, tu jest piątka buław, a tu jest arcykapłan. Po tej kłótni na pewno może jest jakaś grupa z tych strzelców, które finałowo na przykład się zaręczą i wezmą ślub, bo to jest arcykapłan, tak? Może być również zastanawianie się nad wyborem uczelni, nad edukacją. Jeśli potrzebne Wam są porady, analizy, pozwolenia, zastanawiacie się, czy ubiegać się o to, to jak najbardziej tak. Tutaj Rydwan mówi, że będzie bardzo szybko ta sytuacja się posuwać, czy szybko to załatwicie i może dzięki temu no, nastąpi to uff, dobra, już jak ja mam tego dosyć, to już jest załatwione, tak? Karty mogą również opowiadać historię o tym, że musicie czemuś nadać kierunek, że nie może być tak jak do tej pory, że tacy jesteście rozdwojeni, trochę tu, trochę tam. To musicie w końcu skupić się na jednym, coś krótko mówiąc wybrać i w momencie dokonania tego wyboru, no tu mogą pojawić się tak szereg jakichś, nie wiem, pozwoleń, tak, albo nie wiem, potrzebny dyplom jest do czegoś, ale to musi być kwalifikacje, może tak, o szerzej, kwalifikacje. To może być również skupienie się na przykład nad jedną kobietą w waszym życiu albo nad jednym mężczyzną, tylko jednym, tak? Z kim chcecie być do końca życia. Czy chcecie dać powtórnie szansę komuś, bo jakby na dwa fronty się nie da, trzeba to w końcu jakoś ukierunkować, żeby poszło w dobrym kierunku. I to być może to was męczy. I tej decyzji, tych obowiązków, które nabraliście sobie na przysłowiowy grzbiet, jest już naprawdę za dużo i w końcu trzeba, zastanawiacie się, ile to jeszcze ja pociągnę, ile ja jeszcze z tym wytrzymam.
I karta Rydwanu mówi, okiełznasz to. Okiełznasz albo okiełznaj, bo to jest rada, i nadaj temu kierunek właściwy taki, żeby mieć poczucie takiej samorealizacji. Że to, co dajesz, bo jesteś w paziu kielichów, czyli dajesz to, że jesteś miły, grzeczny, słodki, dajesz uczucia, dajesz pomoc, opiekę, troszczenie się, to w końcu jakby w którą stronę to idzie, to wasze dawanie. Nie da się dawać i tu, i tam, więc trzeba podążyć jednokierunkowo. I powiem Wam jeszcze, że właśnie ten sierpień to jest taki bardzo szybki miesiąc. Tu się taki tumult robi ze wszystkim. I to, i tamto. I w końcu jakby docieracie do tego punktu, tak? Do tego miejsca. Nie wiem, czy to jest budynek, czy to jest po prostu chodzi o miejsce, czy chodzi o samopoczucie. Takie samopoczucie samospełnienia, bezpieczeństwa. No w końcu się to udało, tak? Jeśli chodzi o wyjazd, no nie wiem, o w końcu jestem w tym pięknym miejscu, tu się czuję dobrze. Jeśli chodzi o dom, mieszkanie, no to takie o wreszcie dopinam swojego, mam gdzie mieszkać. O to chodzi, o poczucie takiego azylu w całym tym sierpniowym zamieszaniu. I tego Wam, drogie strzelce, bardzo, bardzo życzę. Dużo się będzie działo, ale to już koniec tego zamieszania. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam we wrześniu.